Tego Zachód nie chce dać Polsce. Szokująca wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego, jasnowidza z Człuchowa. Co chce premier Mateusz Morawiecki, na co nie zgadza się Zachód? Dzisiaj wstrząsająca wizja przepowiednia, w tle wojna. No właśnie, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącej premiera Mateusza Morawieckiego, dotyczącej Europy, działań militarnych, wojska, wojny. Oczywiście to też wszystko w kontekście wojny Rosja kontra Ukraina. Oczywiście ja potępiam to, co robi Rosja, potępiam to, co robi Putin. Ukraina powinna być niezależna, niepodległa. Natomiast tutaj przedstawiam wizję przepowiednię, zrobimy sobie też analizę tej przepowiedni. Jasnowidz Jackowski ostatnio robił wizję przepowiedni, jeśli chodzi o premiera Mateusza Morawieckiego, co on myśli, co chce, niejako telepatia wchodzi w umysł praktycznie premiera, człowieka i co on po prostu myśli. To nie oznacza, że tak musi rzeczywiście myśleć premier Mateusz Morawiecki, to jest wizja przepowiednia. Natomiast tutaj Jasnowidz Jackowski powiedział w ten sposób, że premier Morawiecki chce większej ochrony wschodnich granic i chciałby, żeby Zachód praktycznie dostarczył więcej sprzętu wojskowego, pojazdów, więcej wojska, a także ludzi. Natomiast Zachód na to się nie zgadza, czyli Zachód nie chce dozbroić granicy wschodniej Polski, nie chce po prostu tutaj, tak, nie chce po prostu tutaj zadbać o większe bezpieczeństwo, także swoje, tak, no bo wiadomo, że tutaj przecież Polska graniczy z Białorusią, graniczy z obwodem kaliningradzkim. No i tutaj Jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób, że rząd ma wolną rękę ogłoszenia jakiegoś stanu w tamtym rejonie. Tak mówi tutaj Jasnowidz Jackowski. Wolna ręka w sensie po prostu jakby zielone światło ze strony NATO, tak pewnie. No i tutaj tak, za, Zachód chce poboru do wojska, a nie chce dać sprzęt wojskowy Polsce. Czyli Zachód chce, żeby po prostu Polska zwiększyła pobór do wojska, liczbę żołnierzy, natomiast Zachód nie chce dać sprzętu do wojska. E, dla wojska, tak? No to też jest sprytne, no bo to, to jest najłatwiej ogłosić, tak? No to e, tutaj tak jakaś na przykład e, firma ma problemy finansowe, to najlepiej powiedzieć, pracujcie więcej, nie osiem godzin, tylko dwanaście godzin i tak dalej, tak? Albo nie wiem, po prostu na trzy zmiany. E, natomiast zamiast na przykład dać tutaj możliwość rozwinięcia tej firmy, albo na przykład, żeby ta firma mogła rozwijać się w innych obszarach, no to najłatwiej po prostu powiedzieć, więcej pracujcie. Podobnie tutaj, no oczywiście to tutaj zachowując pewne proporcje, tak? Zamiast dać sprzęt wojskowy, e, tak, e, żeby ta po prostu granica była lepiej strzeżona, bez, bardziej bezpieczna, bo to też jest w interesie NATO, no to oni powiedzą, no zwiększcie wojsko, no ale samymi patrolami, jeśli chodzi o patrole wojskowe, no to nie, nie ochronisz granicy z całym szacunkiem, tak? Chociaż po prostu w P R L-u w, w, w czasach po prostu największej e, tutaj, tak, nie mówię prosperity, ale jakby po prostu gdzie taki pik, jeśli chodzi o wojsko, to było czterysta pięćdziesiąt, czterysta pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy, e, tak, czynnych w armii, czyli prawie pół miliona armii. Dzisiaj ta armia po prostu jest mniejsza, tak? Chyba tam kiedyś była ona, wynosiła chyba dwieście tysięcy, teraz ma być zwiększona do trzystu tysięcy, a parę lat temu chyba miała po prostu, liczyła na około stu pięćdziesięciu tysięcy żołnierzy, bo tam po prostu przechodzono na żołnierzy zawodowych, tam kontrakty i tak dalej. No teraz się to wszystko pozmieniało. Natomiast to jest ciekawe także, że Zachód nie chce dać tego sprzętu wojskowego. To też jest śmieszne, bo e, znaczy ja nie mówię, jeśli chodzi o wizję, tylko po prostu w kontekście jakby tego, że Zachód jakby tego nie chce, bo przecież danie tego sprzętu nie oznacza, że ten sprzęt zostanie zniszczony. Co to za różnica, czy czołg będzie na przykład na poligonie w Brukseli, znaczy w Brukseli może nie, ale w Belgii czy w Holandii, a na przykład jakby tutaj będzie na granicy, tak? Póki nie ma wojny, ten czołg nie zostanie użyty. W cudzysłowie czołg, no bo to może być inny sprzęt wojskowy, to nie musi być konkretnie, tak? No właśnie, i teraz tak, czyli tutaj Zachód chce poboru do wojska, żeby więcej ludzi wstąpiło do wojska, a nie chce sprzętu wojskowego, aczkolwiek z drugiej strony można byłoby zadać pytanie inne, tak? Gdyby rzeczywiście doszło do działań militarnych, nie więcej ludzi, a mniej sprzętu wojskowego, oznacza od razu wiadomo co, tak? A więc po prostu, że więcej ludzi będzie ginęło podczas tej wojny, to jest po prostu oczywista sprawa. Tym bardziej, że ja na przykład zawsze mówię, w dzisiejszych czasach to głównie wojna po prostu oparta będzie o lotnictwo, o drony, o samoloty, o samoloty po prostu bezzałogowe. Jakby zwiększanie dzisiaj wojska, okej, no to też jest tam po prostu, no ja nie wiem, czy w Polsce ile powinna ta armia liczyć, tak, to też tam trzeba po prostu mieć odpowiednią opinię, ekspertyzę, pewnie to musi być też jakaś proporcja do wielkości państwa i populacji i tak dalej. Ciężko jest mi powiedzieć, czy w Polsce armia powinna być dwieście tysięcy, trzysta tysięcy. Natomiast na pewno też sprzęt wojskowy jest bardzo ważny, tak? No wiadomo, że polska armia też ma po prostu swój sprzęt wojskowy, ale tu chodzi o praktycznie wschodnią granicę Polski, co, zaraz, co zarazem jest też po prostu granicą NATO, no chociażby tutaj granica z, Biał- z Białorusią, czy granica po prostu z obwodem kaliningradzkim, czy po prostu z Ukrainą, tak, no te państwa nie są w NATO, więc de facto to są po prostu, um, to tak jakby był sąsiad, dwóch sąsiadów, którzy po prostu tak mają działkę jeden koło drugiego i ten jeden po prostu tak buduje płot, e, natomiast to, to ten drugi po, powinien też pomóc, bo ten płot oddziela jednego i drugiego sąsiada, tak, no nie wiem, nie powinien się z nim złożyć na pół, e, powinien na przykład, nie wiem, ten sąsiad umawia się, że do połowy ten on wymuruje ten płot, a e, od połowy tej działki tamten wymuruje, no bo jest to wspólna sprawa dla obu tych sąsiadów, ten wspólny płot, tak, który ich odgradza.
Natomiast tutaj Jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób, że mówi w ten sposób ta wizja jego przepowiednia, że rząd zaczyna być ogrywany przez Zachód i właśnie premierowi Mateuszowi Morawieckiemu to się nie podoba, że on chciałby zwiększenia tego wojska na wschodzie Polski, tak, żeby po prostu zabezpieczyć ten wschód Polski. Natomiast Zachód na to się nie zgadza. Oczywiście Zachód w cudzysłowie, tak, jeśli chodzi o NATO, na to się po prostu nie, nie zgadzają, tak. Można byłoby zadać też pytanie z cyklu teorii spiskowych, dlaczego Zachód na to się nie zgadza, albo dlaczego to byłoby korzystne dla Zachodu, żeby po prostu lepiej nie zabezpieczyć tej granicy. Skoro taka granica nie byłaby lepsza, lepiej zabezpieczona, to jest to potencjalne ryzyko do na przykład jakichś działań partyzanckich, zamieszek i tak dalej, a więc no, do niepokojów w kraju. Gdyby na przykład taka sytuacja miała miejsce na granicy polsko-białoruskiej. No już ostatnio mieliśmy sytuację, jeśli chodzi o te dwa helikoptery, które białoruskie, które latały nad terenem Polski, no to ta sytuacja potem budzi oburzenie w Polsce, tak, kontrowersje, nastroje społeczne, więc pytanie też jest takie, dlaczego na przykład Zachód tutaj na, na to na przykład nie chce właśnie wysłać odpowiedniego sprzętu. Teraz się pojawiła informacja, że już tam zostały wysłane jakieś helikoptery szturmowe, wojskowe, tak, no bo wiadomo, że F szesnaście przecież nie poderwią do dwóch helikopterów, które latają jeszcze, te helikoptery latały nisko nad ziemią. No ale można było się tego domyślić, bo przecież Rosja też używała, nie wiem jak to teraz wygląda, ale przynajmniej na początku wojny, sporo tych helikopterów, które właśnie latały nisko nad ziemią i które po prostu strzelały, tak, ostrzeliwały tereny ukraińskie. No właśnie. Czyli tutaj Jasnowidz Jackowski właśnie w ten sposób mówi, tak? A mało tego, Jasnowidz mówi w ten sposób, że będą dalsze prowokacje od strony Białorusi, ze strony Białorusi i Polska z tym bałaganem zostanie sama, że Polska z tym bałaganem zostanie sama, a NATO po prostu tej Polsce nie pomoże. Aczkolwiek ja powiem w ten sposób, czy Polska pozostanie sama z tym bałaganem? No przecież Polska zdaje sobie sprawę, przede wszystkim powiedział, jeśli chodzi o odpowiedzialność polityków, tak? Przecież zdają sobie sprawę, że Polska graniczy z obwodem kaliningradzkim, z Białorusią, z Ukrainą. Tam wszędzie po prostu, no z Ukrainą mamy dobre relacje, no ale przecież jest to kraj, w którym po prostu ma miejsce regularna wojna. Gdyby po prostu Ukraina została podbita, no to co, co w takiej sytuacji, tak? Więc no y, polskie władze powinny być na tyle, y, tak, wiadomo, że myślą po prostu o tym, żeby być po prostu przy władzy i tak dalej, no ale muszą myśleć też na temat względnego bezpieczeństwa państwa polskiego, bo wszyscy w tym państwie żyjemy, tak? Więc tutaj powinno być zabezpieczenie i tak dalej, tak? Jeżeli ja tam słyszałem po prostu informację, że oni dopiero w tamtym roku zaczęli budować mur na granicy z Białorusią i po wybudowaniu muru na granicy z Białorusią dopiero zdecydowali się na taki sam mur na granicy z obwodem kaliningradzkim, no to jestem w szoku, tak, że taki mur po prostu już nie powstał wiele lat wcześniej, tak? W momencie, kiedy Rosja zaatakowała Ukrainę, Krym w dwa tysiące trzynastym roku bodajże, to już wtedy Polska powinna budować mur na granicy z obwodem kaliningradzkim, tak? Czy chociażby po prostu tak, nawet nie wiem, parę lat później, tak?
No ale też, też, też jest jakby po prostu inna sprawa. Czy mo- można byłoby podjąć te, te, w tamtym czasie już po prostu jakieś kroki, jeśli chodzi o budowanie takiego muru, tylko u nas też w Polsce jest tak, że jak nie ma jakiejś sytuacji pilnej, która po prostu kogoś nie przyciśnie, tak, przydusi, jakaś alarmowa, to nie zdecydują się. Jak ten mur został wybudowany, to bez przetargu od razu posłowie zagłosowali za. A pewnie gdyby to było właśnie dziesięć lat temu, to byłyby kontrowersja po co, a to wydatek, a miliard sześćset pięćdziesiąt milionów, szkoda pieniędzy, a to mogłoby na biedne dzieci pójść i tak dalej. Wiadomo, no takie pieniądze zawsze mogą pójść, no ale tak samo jak na przykład teraz rząd Prawa i Sprawiedliwości zwiększył wydatki na wojsko, tak, do tam chyba stu trzydziestu pięciu miliardów złotych rocznie, tak, gdzie wcześniej te wydatki były zdecydowanie mniejsze, ale też zagrożenie, czy potencjalne zagrożenie było zdecydowanie mniejsze, tak, nie było jakby podstaw ku temu, żeby zwiększać takie wydatki, no teraz jest sytuacja jest zupełnie inna, tak. Natomiast tak, tutaj właśnie, czyli premier Morawiecki, czyli on by miał to wiedzieć z takich rozmów zakulisowych, nie mówi tego publicznie, ale właśnie to po prostu w ten sposób miałby właśnie myśleć premier, myśleć premier Mateusz Morawiecki. Tylko to jest takie, też takie liczenie, to jak mamy tych sąsiadów, tak, i ten sąsiad na przykład, nie wiem, ma dom, ale nie ma zabezpieczeń, nie ma po prostu płotu, domofonu, ochrony, nie ma po prostu jakiegoś innego zabezpieczenia i on liczy na przykład, no nie, u nas po prostu tam gdzieś w jakiejś wiosce czy na gminie jest dobra policja, dobrze po prostu tam są młodzi policjanci, są wysportowani, mają samochody sportowe, jakieś tam jeepy, to nawet jakby mnie włamali się, to po prostu szybko przyjadą, tak? No to jest takie życzeniowe praktycznie myślenie. Wiadomo, że ten sąsiad i tak musi się zabezpieczyć na wypadek po prostu włamania, a to, że taka policja by była sprawna, to, to by na pewno był plus, tak? Tak samo tutaj państwo polskie powinno się zabezpieczyć, jeśli chodzi o wschodnią granicę, a jakby dodatkowe doposażenie ze strony NATO, to po prostu tak powinno państwo polskie traktować jako in plus, tak? No właśnie, jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!